Witam, dzień dobry, bo ja nie wiem, czy ja z panem rozmawiałem, czy z kimś innym.
No, przed chwilą pan do mnie dzwonił, tłumaczyłem panu, że nie udzielamy informacji o osobach zatrzymanych. Jeżeli pan chce uzyskać informacji,
Dobrze, chodzi mi o to. Dobrze, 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 ja wszystko rozumiem, ja wszystko rozumiem, wiem, że jest RODO i tak dalej.
jeszcze czymś ponad.
Ale pan się rozłączył i tak dalej. Jeżeli policja go nie zabrała, to ja bym chciał zgłosić, że ktoś go porwał.
Nikt go nie porwał i y, jest bezpieczny, cały i zdrowy. Tyle mogę panu powiedzieć. Jak ma pan do mnie jeszcze jakieś pytania?
No nie, tyle mi wystarczy.
No to
A może mi pan udzielić informacji jeszcze, ile on będzie tam przebywać?
nic panu więcej nie mogę powiedzieć, jest bezpieczny. Jeżeli pan chce zgłosić jego porwanie czy zaginięcie, to tłumaczę panu, że ta osoba jest bezpieczna i nie ma takiej potrzeby.
Dobrze, chodziło mi tylko i wyłącznie o to, że ja nie wiedziałem, czy go porwa... wzięli policjanci, czy inni ludzie, bo było pokazane to, że tu jacyś ludzie też byli, przebywali. Tylko i wyłącznie o to mi chodziło.
Jeżeli chodzi o panu o osobę z dnia wczorajszego z ulicy Raszei, e, tak jak pan mówił, to ta osoba jest cała zdrowa. Nie musi pan się martwić o nią, tak mogę panu.
Dobra, cieszę się. czterdzieści osiem i wychodzi, czy coś dłużej?
Nic panu więcej nie powiem, życzę panu miłego wieczoru.
Dobra, dziękuję bardzo panu za tę informację.